Cześć, witam wszystkich u siebie na kanale. E, Dzisiaj chciałem Wam pokazać e, unboxing mojego nowego telefonu, który jest e, Samsung Galaxy Note osiem, który miał dzisiaj premierę. E, Także dłużej nie przedłużając, e, przyniosłem sobie od razu nożyk, bo telefon jest zafoliowany. Się dobierzemy do środka. Folia. Ładne pudełko z napisem Note osiem. E, Telefon e, posiada sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci i sześć gigabajtów pamięci RAM. Eee, także no, może być ciekawie. Dobra, tu się coś wysuwa. Tu jest zaplombowany, więc musimy to... European SIM card only, proszę bardzo. Także jak sobie pojadę do Stanów, to sobie już nie mogę go używać. Dobra, udało mi się to rozparcelować. Jest, jest telefon. Duży. Wręcz bym powiedział, yy, bardzo duży. Ma dwa aparaty. Czarny. Ja wybrałem sobie właśnie model czarny. Spory jak na obsługę jedną dłonią chyba nie da rady. Jest też rysik. No, pobawię się nim, pobawię się nim. E, no dobra, zobaczmy, co jeszcze jest w pudełku oprócz telefonu. E, mamy różnego rodzaju instrukcje. E, taki pin do wyjmowania karty, e, miejsca na kartę. Dalej jest ładowarka w kolorze czarnym, co jest fajne, bo kiedyś kupiłem e, bodajże wcześniejszy telefon, którym właśnie nagrywam, to jest Samsung Galaxy S sześć. E, on jest w kolorze złotym, a ładowarka była biała, więc mnie to troszkę drażniło. E, tutaj mamy taki adapter e, na micro U S B. Nie wiem, czemu mi się nie... E, także mogę sobie włożyć normalną ładowarkę star-, od starego telefonu i ona mi przełączy się na końcówkę, e, U S B typu C, jak dobrze pamiętam. Tutaj mamy, że normalnym U S B, dużym U S B możemy podłączyć, e, telefon i przed-, przesłać wszystkie dane. I tutaj co mamy? Mamy kabel do ładowania. Mamy słuchawki A K G, które podobno są bardzo dobre. Nie wiem, ja nie lubię słuchawek dousznych, ale pewnie je przetestuję. Mają pilota, podgłaszanie, ściszanie i jakiś przycisk funkcyjny jest tutaj też. Co jeszcze mamy? Mamy, e, łapkę do wyciągania, e, z rysika, e, rysika, ten końcówki od rysika i dodatkowe rysiki. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć dodatkowych rysików.
Jeszcze jakaś ta, to są e, nakładki na słuchawki, gumki, żeby dopasować do e, uszu użytkownika. No dobra, to by było na tyle z unboxingu. Nic więcej tutaj się nie znajduje. Pudełko jest czarne, puste. Tutaj aby są wszystkie dane wypisane telefonu. E, wyświetlacz ma sześć i dwa cala. E, Quad H D plus Super AMOLED. E, dwie kamery po dwanaście megapikseli. E, przedni aparat osiem megapikseli. E, I P sześćdziesiąt osiem, e, czyli że jest wodoodporny i kurzoodporny. Iris scanner, cokolwiek to jest. Chyba to jest skaner tęczówki, jak dobrze pamiętam. Knox Protected, czyli jakaś tam ochrona czegoś tam pewnie danych. E, bezprzewodowe ładowanie. No i te właśnie tutaj jest napisane, że są słuchawki A K G. No dobra, ja zobaczę, jak on się będzie spisywał i dam Wam znać na pewno. Jest to wersja sześćdziesięcioczterogigowa, chyba nie ma innej w Europie na dzień dzisiejszy. Także telefonik wygląda super. Szkło z przodu, szkło z tyłu, mam jeszcze naklejki na nim. Pewnie je zedrę, ja nienawidzę naklejek. Na górze, co mamy na górze? Na górze mamy wejście na kartę. Nie wiem, czy to widzicie, tutaj jest przycisk włączania. Tu są przyciski przyciszania, podgłaszania i jeden jakiś funkcyjny. Na dole jest na szczęście właśnie wejście słuchawkowe, nie tak jak w iPhone'ach, ładowarka, e, głośnik i ukryty rysik. Z tyłu są właśnie wspomniane dwie kamery, czytnik linii papilarnych. No dobra, zobaczymy, jak to cacko będzie się sprawować w normalnym użytkowaniu. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak Wam się podobało, to zasubskrybujcie. A jeszcze właśnie, zapomniałem Wam powiedzieć, dostałem karteczkę, w której mogę sobie zamówić przez stronę internetową darmowego Samsung DeX, tą stację dokującą dla telefonów Samsung zmieniających je w telefon, w, nie w telefon, telefon zmieniających w komputer, przepraszam. Także jak to mi przyjdzie, to też prawdopodobnie to przetestujemy, zobaczymy, jak to będzie działać. A tymczasem dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.